Wszystko pociemniało się na moich oczach. Próbowałam wziąć ostatni oddech, ale moje płuca wypełniły się wodą. Wydaje się, że to koniec. Ostatnią rzeczą, jaką sobie przypominam, to jak powoli opadałam na dno basenu i zemdlałam. Tonąca syrena. Co za głupia sytuacja. Chciałam tylko uwagi, ponieważ moi rodzice ignorowali mnie przez całe dzieciństwo. Marzyłam o milionach subskryptorów, ale w ciągu trzech lat miałam na blogu zaledwie stu. Poskarżyłam się rodzicom, ale oni machnęli ręką i wyszli, żeby spędzić czas na osobności. Urodziłam się, gdy byli nastolatkami. Mama i tata mieli już tego dość. Bez nich mogę zrobić wszystko. Nieustannie oglądałam trendy. I na YouTubie trafił się filmik o pokazie ludzi z supermocami. Kiedy zobaczyłam supermoc zwycięzcy, moja szczęka prawie opadła. Ognista dziewczyna trzymała ogień w dłoni i nie spaliła się. Od razu zdobyła milion subskryptorów w ciągu kilku dni. Wtedy zdecydowałam, że wymyślę supermoc i stanę się popularna. Przez cały następny tydzień coś kombinowałam. Chowałam zapalniczki w rękawach, próbowałam rozbić stół, ale nic nie wychodziło. Właściwie o jakiej supermocy mówimy? A gdybym cały czas spędzała w szkole i trenowała pływanie? To jest to, pływanie! Nie mogłam kontrolować wody, ale co jeśli zostałabym syreną? Kupiłam różne tkaniny i szybko wykonałam ogon. A potem zamieściłam kilka filmików z wizerunkiem syreny. Ale w komentarzach była tylko nienawiść. Jak to? Nie możecie mnie tak łatwo zniechęcić. Powiedziałam, że kiedy weszłam do solonej wody, zostałam syreną, a na lądzie byłam zwykłym człowiekiem. Postanowiłam nagrać video, aby to udowodnić. Potem poszłam na basen obok domu, ale jak tylko założyłam ogon i nagrywałam, jak dodawałam sól do wody, ktoś zapukał do bramy. Kto tam? Moi rodzice wyjechali na weekend na imprezę. Nagle jakiś koleś z aparatem wpadł na podwórko. Widząc mnie, patrzał, a potem klaskał z zachwytu. Powiedział, że był reżyserem serialu o superludziach. Wow, zobaczył mój kanał i zdecydował przeprowadzić transmisję na żywo o życiu syreny. Transmisja na żywo? Nie mogłam uwierzyć własnym uszom. Reżyser mówił dalej. Tydzień na żywo, a będziesz jak ognista dziewczyna, kochanie. Jesteś prawdziwą syreną, prawda? Udowodnij to publiczności, a będziesz gwiazdą. Wyobraziłam sobie już milion subskryptorów i natychmiast się zgodziłam. Ale gdy tylko reżyser wyszedł, zdałam sobie sprawę, że to było tylko w mojej głowie. Jak miałam to udowodnić? Publiczność patrzałaby na każdy mój ruch. Nie spałam całą noc i postanowiłam przygotować się. Kiedy przyszła ekipa, byłam już w basenie. Reżyser był zachwycony moimi sztuczkami w wodzie, ale kudłaty kamerzysta Rich patrzał na mnie krzywo. Potem reżyser powiedział, że trzeba pokazać publiczności coś wyjątkowego. Musiałam zademonstrować, jak moje nogi zmieniają się w ogon.
W końcu byłam prawdziwą syreną, a nie dziewczyną w przebraniu. Spanikowałam i odpowiedziałam, że jestem zmęczona. Może jutro ciąg dalszy? Reżyser niechętnie się zgodził i poczułam ulgę. Był czas, żeby pomyśleć. Ale kamerzysta Rick powiedział, że pracował nad serialem od lat i wiedział, że cudów nie ma i że kłamie. Poczułam dreszcze przebiegające po plecach. Czy chciał mnie ujawnić? Cały wieczór czułam się dziwnie. Jak mogłam pokazać, że moje nogi stają się ogonem? O północy wpadłam na pomysł. Rano wstałam przed wszystkimi i przykleiłam ogon do ściany basenu. Chciałam tylko, żeby wszystko się udało. Wkrótce rozpoczęło się nagrywanie. Drżącym głosem powiedziałam, że teraz pokażę to, czego nikt wcześniej nie widział. Zamienię nogi w ogon. Usiadłam na brzegu basenu, opuszczając nogi do ogonu. Spokojnie. Najważniejsze było to, żeby zrobić to porządnie. Jednocześnie wskoczyłam w ogon i wpadłam do wody. Super! To jest to! Ale było za wcześnie, by się cieszyć. Zdałam sobie sprawę, że nie mogę się ruszać. Ogon utknął na krawędzi. To koniec! Szarpnęłam ogonem. Usłyszałam dźwięk potartej tkaniny. Wszyscy to usłyszeli. Ale reżyser tylko klasnął w dłonie i wydawało się, że niczego nie zauważył. Rick przez cały dzień się na mnie gapił, a wieczorem nagle oświadczył, że syreny mają przepiękny głos. Musiałam tylko zaśpiewać dla publiczności. Ku mojemu przerażeniu reżyser podchwycił ten pomysł. Więc jutro musiałam wszystkich oczarować swoim śpiewem. Boże, ja cholernie fałszuję! Po nagrywaniu, kiedy wszyscy wyszli, zdjęłam ogon. Cholera, był rozdarty! Wbiegłam do pokoju i zaczęłam naprawiać ogon, żeby nikt tego nie zauważył. Następnie zaczęłam szukać informacji po internecie, jak mogę znaleźć odpowiedni głos. Ściągnęłam dobrą płytę i w środku nocy wyciągnęłam głośniki z salonu na podwórko. Mam nadzieję, że nikt nie zauważy, że zrobię playback. Otworzyłam oczy po nachalnym pukaniu do drzwi. Do diabła, zapomniałam ustawić alarm i zaspałam. Zawsze wstawałam, zanim załoga przyszła, by dyskretnie założyć ogon. A teraz na podwórku było dużo ludzi. Krzykłam do reżysera, że się rozgrzewam i że zajmuje to trochę czasu. I rzuciłam się na poszukiwanie ogona. Chyba wczoraj włożyłam go do prania. Kurczę! Wpadłam do łazienki i natychmiast otworzyłam pralkę. Ale ona okazała się pusta. Byłam w panice. Ktoś ukradł mi ogon. Prawdopodobnie ten Rick postanowił mnie wrobić. Wróciłam do swojego pokoju i prawie krzyczałam z rozpaczy. To już koniec z popularnością. Ale potem mój wzrok padł na balkon, gdzie coś schnęło. Moje serce prawie się zatrzymało. Wśród pościeli wisiał mój ogon. Co? A potem przypomniałam sobie, że sama to zrobiłam. Przez brak snu totalnie o tym zapomniałam.
Teraz trzeba było jakoś odwrócić uwagę wszystkich, kiedy to zdejmowałam. Zajrzałam pod nogi i zobaczyłam kamyk. W następnej sekundzie poleciał prosto na statyw stojący pod balkonem. Kamera z hukiem upadła na ziemię, podczas gdy zespół pospiesznie zbierał sprzęt. Szarpnęłam za ogon, wbiegłam na podwórko i mając go na sobie, wskoczyłam do basenu. Próbując ukryć adrenalinę, chwyciłam pilot, który schowałam w płetwach i włączyłam głośnik. Głos piosenkarki rozległ się po całym podwórku. Ruszyłam ustami do piosenki. I nawet przez sekundę myślałam, że to ja. Nagle wszystko zamilkło. Czułam, jak moje serce biło coraz szybciej. Zespół spojrzał na mnie z zaskoczeniem. Potem zakaszlałam i sama zaśpiewałam mały urywek. Myślałam, że to koniec, ale reżyser nagle zaczął mi bić brawo. Cały zespół bił brawo. Reżyser powiedział, że nigdy nie widział syren, ale że po moim występie nie było wątpliwości, że jestem prawdziwa. Wieczorem, kiedy zespół zaczął pakować rzeczy, Rick podszedł do mnie, uśmiechnął się niezadowolony i powiedział, że wkrótce będzie po wszystkim, ale nie w taki sposób, jak myślałam. Dreszcze przeszły mnie po całym ciele. O co mu chodzi? Wtedy Rick stwierdził, że w ostatnim dniu będę musiała pokazać prawdziwe życie syreny. Musiałabym spędzić cały dzień pod wodą. Co? Zaprotestowałam, ale reżyser ponownie poparł Ricka. W głębi duszy płakałam, ale nie miałam wyboru. Stawka była dość wysoka. Jeszcze trochę i zostanę popularna. W środku nocy poszłam do garażu moich rodziców. Moja mama zawsze powtarzała, że nurkuje. A ja naprawdę potrzebowałam pomocy. Długo przeglądałam pył, ale tylko znajdowałam śmieci. W rozpaczy byłam gotowa się załamać, ale potem oparłam się o szafę. Drzwi się otwarły i zobaczyłam w środku butlę z tlenem. Rozmiar był idealny i mogłam ją schować do ogona, żeby tlenu starczyło na jeden dzień. Rano trzęsłam się z nerwów, ale zanurzyłam się w wodzie, próbując przeciągnąć rurkę tlenową przez kostium kąpielowy. Możesz to zrobić. Dzień pod wodą to nic. Pierwszy raz nie był trudny. Pokazałam sztuczki i pokazałam szczęśliwą twarz. Operator wezwał mnie na powierzchnię. Buf, w końcu odetchłam. Wypłynęłam na powierzchnię, a on kpiąco zapytał. Syrena nie głodowała? A potem rzucił mi glony. Reżyser zgodził się z nim. Byłam syreną, zjadłam je pod wodą. To było takie paskudne. Próbowałam jednocześnie przeżuwać i oddychać, a to wszystko wina Ricka. Gdy do końca zostało tylko pół godziny, tlen był prawie zerowy. Próbowałam oddychać płytko, ale reżyser poprosił mnie o pokazywanie charakterystycznego salta pod wodą. Nagle zakręciło mi się w głowie i przez przypadek szturchłam dłonią w rurkę. O nie! Sparaliżowałam się.
Nie było tlenu. O nie, czy naprawdę uszkodziłam rurkę? Nie można było się wycofać. Trzeba było za wszelką cenę wytrzymać. Jeszcze tylko siedem minut. Wstrzymałam oddech tak długo, jak tylko mogłam, ale nagle wszystko wokół mnie zaczęło ciemnieć. Ostatnią rzeczą, jaką pamiętam, to było, że powoli opadałam na dno basenu i zemdlałam. Obudziłam się w szpitalu. Długo dochodziłam do siebie, kiedy zauważyłam telefon na stoliku nocnym. Drżącymi rękami otworzyłam program na YouTubie. To było przerażające. Nie chciałam wiedzieć, co się stało. Myślałam, że zostanę znienawidzona, ale byłam zaskoczona, gdy zaczęłam czytać komentarze. Video obejrzało już sześć milionów ludzi. Widzowie pisali, że martwią się o mnie i bardzo mnie kochają za odwagę. Nie miało znaczenia, że nie byłam prawdziwą syreną. Ważne było to, że nie bałam się pokonać lęku i stać się syreną. Łzy napłynęły mi do oczu. Więc mogę być interesująca bez ogona? W tym momencie przyszli do mnie rodzice, ale oni mieli być na imprezie. Myślałam, że mnie okrzyczą. Zamiast krzyku przytulili mnie. Mama mnie pocałowała. Bardzo się przestraszyła i zapytała, dlaczego to zrobiłam. Nie powstrzymywałam łez. Po prostu chciałam się czuć potrzebna. Tata powiedział, że to ich wina. Powinni mi poświęcić więcej czasu, niż próbować dogonić młodzież na imprezach. Teraz zobaczyli, jak potrzebowałam ich wsparcia i miłości. Kiedy zostałam wypisana ze szpitala, rodzice zabrali mnie nad morze, abym odpoczęła. Teraz miałam wielu subskrybentów, którzy pytali, kiedy będzie nowy filmik, ale powiedziałam, że jeszcze nie jestem na to gotowa. Teraz ważne było spędzić czas z rodziną. Później zadzwonił do mnie Rick. Żałował, że tak wszystko wyszło. Myślał o serialu i nigdy nie chciał, żeby mi się coś złego stało. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że podejrzewanie Ricka było głupie. Śmialiśmy się z tej historii przez długi czas, a potem Rick życzył mi szczęścia, mówiąc, że po spotkaniu się ze mną uwierzył w cud. Ostatniego wieczoru przed wyjazdem postanowiłam popływać w morzu, ale kiedy weszłam do wody, poczułam mrowienie w nogach. Spojrzałam w dół i nie wierzyłam własnym oczom. To niemożliwe. Na miejscu moich nóg był ogon! Byłam w szoku. Okazuje się, że cuda się zdarzają. Wystarczy tylko w nie uwierzyć.